Serdecznie witam w studio Prawy T V pana doktora Andrzeja Sadowskiego, wiceprezydenta Centrum imienia Adama Smitha i komentatora ekonomicznego. Cieszymy się, że pan doktor zaszczycił nas swoją obecnością.
Dziękuję za zaproszenie. Dzień dobry, szczęść Boże.
Boże. Panie doktorze, dziś Puls Biznesu opublikował badania, z których wynika, że osiemdziesiąt pięć procent szefów małych i średnich przedsiębiorstw twierdzi, że rząd nie wspiera ich, nie wspiera ich w prowadzeniu biznesu. Co pan o tym sądzi?
Jest to wynik jak najbardziej prawidłowy i, i prawdziwy. Z tego względu, że rząd zwykle wspiera takie przedsiębiorstwa jak LOT, stocznie, duże podmioty. Nie wspiera małych, tylko moim zdaniem rząd nie powinien w ogóle wspierać ani małych, ani dużych, bo jeżeli wspiera, to wspierać może tylko nielicznych, a małych firm w Polsce jest blisko dwa miliony, czyli rząd nie jest w stanie
Czyli wówczas by jednych wyróżniał, a innych nie, tak?
naturalnie i zawsze byliby tacy, którzy są dyskryminowani. Stąd lepiej nie wspierać niektórych kosztem innych, bo jeżeli rząd to robi, to musi użyć do tego administracji całej, a z tym związane są koszty, czyli wszyscy by płacili na tych nielicznych i jest to model całkowicie nieefektywny.
Wiemy, że Centrum imieniem Adama Smitha, które pan reprezentuje, jest właśnie za ograniczeniem roli państwa w gospodarce do minimum. Czy rząd w takim razie powinien pomagać, czy raczej nie przeszkadzać?
Rząd jest od stworzenia takich warunków, żeby każdemu w Polsce opłacało się funkcjonować, żeby to robił bez przeszkód. Jeżeli rząd wykracza poza te ramy, to widać, że jest rządem wysoce nieskutecznym, bo przedsiębiorcy dzisiaj raczej w swojej liczbie narzekają na to, że rząd drobiazgowo próbuje regulować im działalność. Stąd oni muszą przede wszystkim spełniać wszystkie te wymagania związane z różnymi urzędowymi obowiązkami i które, jak widać w różnych raportach krajowych, międzynarodowych, powodują, że przedsiębiorca coraz mniej czasu ma na zajmowanie się swoim biznesem, a coraz więcej musi poświęcać czasu na przymusowe różne działania wobec rządu. I to dotyczy zwłaszcza małych, bo mały przedsiębiorca musi to robić osobiście. Nie stać go na kancelarię prawną, na doradców podatkowych, na wiele innych serwisów, które może, może sobie pozwolić korporacja. Stąd najbardziej taka działalność regulacyjna rządu uderza w małe firmy i dlatego wolny rynek tak bardzo sprzyja małym firmom, a nie dużym korporacjom, bo duże korporacje sobie w świecie przeregulowanym radzą i radzą sobie bardzo dobrze. Natomiast mała firma niestety będzie zawsze miała mur wokół siebie różnego rodzaju ograniczeń przepisów, które jej nie pozwolą urosnąć do tej dużej formy bycia coraz większą firmą.
Panie doktorze, Jakie przeszkody prawne, ekonomiczne mogą stać na tej drodze do prowadzenia tego małego biznesu w Polsce?
Najbardziej dotkliwą barierą, którą od lat obserwujemy, to jest przede wszystkim bariera fiskalna polegająca na niezwykle drastycznym opodatkowaniu pracy w Polsce. Mała firma nie rozwija się dlatego, że dostanie kredyt z banku, tylko rozwija się dlatego, że zatrudni następnego, kolejnego pracownika, bo kapitał ludzki w małych firmach jest najcenniejszy. Tam nie trzeba dużych kredytów, które zwykle bierze się od rodziny, a nie z banku, bo banki do niedawna nie były zainteresowane kredytowaniem małych firm, tylko właśnie zatrudnia się następne osoby. Ale tu rząd mówi od razu, że musisz zatrudnić osobę, ale musisz jej zapłacić nie mniej niż, czyli rząd wie lepiej, ile kosztuje praca ucznia fryzjera w Suwałkach, ile kosztuje pomocnik piekarza w Żywcu albo w innym miejscu w Polsce i administracyjnie wyznacza cenę, co od razu powoduje, że część pracowników taka mała firma nie jest w stanie zatrudnić. To jest to, że w Polsce praca jest opodatkowana tak jak papierosy, wódka czy paliwo, czyli Z U S, składki i podatki to jest kilkadziesiąt procent dodatkowo, e, można już powiedzieć, użyć takiego słowa, haraczu, który musi zapłacić mały przedsiębiorca za sam fakt legalnego kogoś zatrudnienia. Stąd to jest podstawowa bariera, a inne administracyjne przedsiębiorcy sobie radzą. Radzą sobie i z, z jakby rejestrowaniem firm, mimo że w Polsce to trwa e, kilka tygodni dłużej niż gdzie indziej i stąd na przykład Polacy tak masowo e, zakładają działalność gospodarczą właśnie w Berlinie i w Niemczech, a nie w Polsce, bo tam jest w ciągu kilkunastu minut, prawda? Stąd nawet te bariery można odczekać i przeczekać i zarejestrować, natomiast to, co takie małe firmy uderza od razu, to są te wszystkie kwestie fiskalne. Sam fakt, że w Polsce przedsiębiorca według badań Banku Światowego musi co roku poświęcić na trzydzieści siedem pełnych dni na obsługę obowiązków podatkowych.
No właśnie na przykład w Ameryce to tak łatwo jest założyć firmę. Jeżeli ktoś ma dobrą linię kredytową, to też może się rozwijać.
Łatwo też rozliczyć podatkowo, także nie ma tego typu problemów. Stąd warunki prowadzenia w Polsce przedsiębiorstwa, zwłaszcza małego, w tych różnych rankingach pokazują, że Polska jest na, na bardzo odległych miejscach od tych państw, w których jest to proste i dzięki temu dobrobyt społeczny jest o wiele wyższy.
Panie doktorze, co pan myśli o w miarę szybkim prowadzeniu wejściu Polski do strefy euro, bo jest zapowiadane, że gdzieś do dwóch lat.
Nie ma takiej możliwości, żeby Polska weszła w ciągu najbliższych lat do strefy euro, bo trudno zachęcać wchodzenie naszego kraju do domu, który w tej chwili się wali i pali i tu jakby byłoby to sprzeczne ze zdrowym rozsądkiem i z instynktem, z instynktem samozachowawczym. Stąd nie ma takiej możliwości. Poza tym cała argumentacja, która była jeszcze dziesięć lat temu w takim raporcie Narodowego Banku Polski z roku dwa tysiące czwartego, czyli jeszcze może niepełne dziesięć lat minęło, mówiąca o korzyściach Polski wejścia do strefy euro, okazała się całkowicie być fałszywa. No, żaden z krajów, który wszedł do strefy euro, nie, akurat nie stał się bogatszy.
No właśnie, mamy przykład yy, tych krajów, chociażby Słowacji.
Wzrost gospodarczy nie był taki, jak właśnie ten raport Narodowego Banku zakładał, że w Polsce samego tylko faktu zmiany farby na papierze, który jest w obiegu i który, który jest pieniądzem, od razu stanie się bogatsza. No, okazało się, że jednak posiadanie złotówki w czasach różnych zawirowań gospodarczych jest o wiele lepsze.
Korzystniejszy.
Jesteśmy bardziej elastyczni, a nie jesteśmy uwiązani. I się okazało, że euro nie jest bezpiecznym portem w czasie kryzysu. Także cała ta argumentacja najzwyczajniej nie wytrzymała próby czasu i dzisiaj ci, którzy jeszcze powtarzają jak za przebrzmiałym echem te wszystkie argumenty, no mijają się po prostu z takim codziennym doświadczeniem.
Pamiętam kilka miesięcy temu pani komisarz unijna dziękowała Polsce za przekazywanie chyba ośmiu miliardów złotych na ratowanie strefy euro. Co pan o tym myśli?
To znaczy, że jesteśmy tak bogatym krajem, że możemy ratować bogatsze kraje, ale warto przypomnieć słowa swego czasu premier Słowacji, która powiedziała, że nie będzie ratowała Grecji, dopóki greckie emerytury wypłacane są wyższe niż emerytury obywateli słowackich. Tak samo ministrowie rządu fińskiego też powiedzieli, że nie widzą dalszego sensu wyrównywania innym narodom poziomu życia, między innymi Grekom. Stąd mają poważne obawy, czy nie nastąpi taki moment w przypadku Finlandii, kiedy będą oni występowali ze strefy euro, a nie Grecja.
Johannes Hahn, komisarz Unii Europejskiej do spraw polityki regionalnej, stwierdził: z jednego euro wydanego przez Niemcy w Polsce w ramach polityki strukturalnej osiemdziesiąt dziewięć eurocentów wróci do Niemiec w postaci zamówień dla niemieckich firm. Jak to jest z tymi funduszami unijnymi, którymi którym Polska się podobno modernizuje dzięki tym funduszom?
Po pierwsze, z tego widać, że lepiej Polsce dawać jedenaście eurocentów niż z całego euro i będzie to taniej i szybciej, bo jeżeli się użyje całej maszyny biurokratycznej do tego, żeby wydać jedno euro, które ma później trafić do firm niemieckich, to jednak po drodze cała ta operacja kosztuje też bardzo znaczące kwoty. Ale mówiąc już tak całkowicie poważnie, to zrobiono wiele analiz dotyczących efektywności pomocy unijnej i okazało się, że nawet w przypadku Hiszpanii pomoc unijna miała charakter dodatkowy, bo to, co spowodowało wiele lat temu oczywiście rozwój dobrobytu w tym kraju, to przede wszystkim były fundamentalne zmiany w samej Hiszpanii, uwolnienie przedsiębiorczości, ograniczenie różnych nierówności, jeżeli chodzi o przywileje dla pracowników, które powodowały, że firmy się nie mogą rozwijać, tak jak to dzisiaj we Włoszech, bo pamiętajmy na przykład, że we Włoszech firma mała, która zatrudnia czternaście osób, jest firmą, która nie będzie zatrudniała piętnastej osoby, dlatego że zatrudnienie piętnastej osoby powoduje, że musi ufundować etat związkowca, czyli od razu firma dostaje obowiązek finansowania związków zawodowych i inne takie właśnie ciężary, co jakby jest barierą nie do przekroczenia dla wielu firm. Stąd dopiero zmiany w samej Hiszpanii spowodowały, że miała tak znakomite efekty gospodarcze, a jak porównano wpływ środków unijnych, to one miały pozytywny wpływ, ale dosyć ograniczony. Także to nie środki unijne spowodowały, że Irlandia się tak fantastycznie rozwijała. Zawsze traktować trzeba jako zwrot środków unijnych, zwrot składki i uzupełnienie tego, co gospodarki same są w stanie wypracować.
Czyli jakaś własna strategia ma wpływ.
Zdecydowanie to de- decyduje, natomiast czynienie z jakiegokolwiek kraju, tak jak to się stało w przypadku Grecji, no to wyłącznie klienta pomocy społecznej już w tej chwili, czy socjalnej ze strony innych krajów, powoduje, że doprowadzono do tego, że wiele branż przestało się tam rozwijać i gospodarka grecka czy Grecy nie są w stanie się rozwijać już o własnych siłach z, z różnych właśnie względów.
Panie doktorze, e, można powiedzieć, że pogłębia się u nas e, kryzys, bezrobocie zwiększa się, e, demografowie biją na alarm, e, jak jest fatalna sytuacja demograficzna. E, można powiedzieć, że ludzie też wyjeżdżają z kraju. Co powinno się robić w Polsce, żeby, żeby e, ten proces zatrzymać fatalny?
Należy zadać pytanie Polskim kobietom, które tak licznie rodzą w Wielkiej Brytanii, dlaczego rodzą w Wielkiej Brytanii, a nie chciały rodzić w Polsce? I to odpowiedź jest banalna. Tam mają pracę, przewidywalne perspektywy, stabilizację życiową, czego nie znaleźli w własnej ojczyźnie. Stąd kwestia pracy jest fundamentalna, bo jak będzie praca, to będą ludzie inaczej myśleli o swojej przyszłości, będą bardziej skłonni zakładać rodziny, będą wtedy chcieli, mając pracę, planować posiadanie dzieci, a dzisiaj, kiedy, jak pokazują badania, bardzo duża część społeczeństwa żyje w lęku utraty pracy, to w przypadku takiej niepewności trudno podejmować decyzje, które mają do siebie skutki, można powiedzieć, na najbliższe dwadzieścia lat, prawda? Bo, bo do momentu, kiedy dziecko pójdzie na studia i jakby będzie już na pierwszych latach, to cały czas jesteśmy niesamowicie za własne dzieci odpowiedzialni. Jak wielokrotnie robiliśmy analizy i pokazywaliśmy wyniki naszych badań dotyczących kosztów utrzymania dzieci, to jednak bardzo duże opodatkowanie z jednej strony pracy, a później konsumpcji rodzin powoduje, że rodziny mają coraz mniej na wychowywanie dzieci. Już pierwsze dziecko staje się luksusem, a o drugim już praktycznie się zapomina, jeżeli w ogóle dochodzi do posiadania pierwszego dziecka. Bo po pierwsze w Polsce mamy bardzo już opóźnione decyzje zawierania małżeństw, a jak już małżeństwa są zawarte, to też bardzo późno są podejmowane decyzje o pierwszym dziecku, a coraz rzadziej o drugim, trzecim to już jest bardzo rzecz.
Czyli wracamy do sytuacji gospodarczej, ekonomicznej. Brak pracy, brak stabilizacji powoduje to ograniczenia demograficzne.
Tak, i to można powiedzieć, że to jest zaskakujące i można się z tym nie zgadzać, ale ostatnie badania nawet w Stanach Zjednoczonych pokazały, że jak sytuacja Stanów Zjednoczonych się jednak ewidentnie pogarsza. Stany Zjednoczone pod względem dobrobytu spadły z pierwszej dziesiątki do krajów drugiej dziesiątki. To, to jest rzecz niebywała w historii ostatnich dziesięcioleci. To nagle się okazało, że nawet w takiej grupie etnicznej, jaką są obywatele Mek- Meksyku na terenie Stanów Zjednoczonych, nagle spadła dzietność, bo nawet w tych rodzinach tradycyjnie wielodzietnych jednak rodziny patrzą, że ich status materialny się pogarsza i już dzietność ustała, czy ustaje. Także to widać, że kwestie ekonomiczne ciążą i to niezwykle silnie nad losem rodzin i nad planami, które trzeba podejmować na więcej niż, jak w przypadku polityków, jedną kadencję.
Panie doktorze, dziękuję bardzo, że pan zaszczycił nas tutaj swoją obecnością w naszym portalu prawy kropka p l.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że to nie, nie ostatnie nasze spotkanie.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dziękuję bardzo.